Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Gościem Państwa jest dziś Bartosz Sarnowski, nowy prezes Lechii. Rozmawia Włodzimierz Machnikowski.
Witam pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
W zarządzie Lechii mamy układ sił następujący jeden dwa, niekorzystny. Przegrywamy z Wrocławiem, my Gdańsk z Pawłem Bartosiewiczem i Pawłem Żelemem, bo oni są stamtąd.
Nie traktowałbym tego na pewno w takich relacjach, że przegrywamy. Praca w zarządzie opiera się i musi się opierać na współpracy członków zarządu, inaczej trudno byłoby zarządzać jakimkolwiek podmiotem. My już to, te zasady współpracy zdążyliśmy sobie wypracować od początku sezonu, czy od początku maja, od kiedy wszedłem do zarządu. W związku z czym absolutnie nie, nie traktuję tego rozkładu sił w zarządzie jako jakiejś rywalizacji, tylko jako współpracy.
Chciał pan być prezesem już osiem miesięcy temu, kiedy, no nie wiem, czy Andrzej Kuchar, czy on tu miał głos decydujący, ustanowił, że Bogdan Magnowski jednak rządzić będzie klubem.
Trudno mi powiedzieć, nie brałem udziału w głosowaniu Rady Nadzorczej. Chciałem, tak, owszem, kandydowałem na stanowisko prezesa, aczkolwiek wygrał Bogdan Magnowski. Myślę, że przez te parę miesięcy, kiedy to Bogdan Magnowski był prezesem zarządu, a ja członkiem zarządu, dyrektorem pionu operacyjnego, to współpraca układała nam się dobrze.
Ale nie obawia się pan, że trwałość tej posady prezesa tego pierwszego jest cokolwiek wątła w Lechii? Maciej Turnowiecki także. Ja nie wierzę, że on chciał odejść z Lechii. On też w maju rezygnując, to była decyzja, która została poniekąd wymuszona okolicznościami życiowymi, tak powiedzmy.
Przyznam, że nie znam powodów odejścia Macieja Turnowieckiego. Na pewno było to zaskoczenie dla wszystkich ludzi związanych z Lechią, ale też nie przykładałbym żadnej reguły do tego stanowiska prezesa, że jest jakieś niepewne. Myślę, że tak samo jak każde inne.
Bogdan Magnowski rekomendował pana na swego następcę, to znaczy, że co, będziemy mieli kontynuację?
To znaczy, że w dużej mierze tak będziemy mieli kontynuację, dlatego że, tak jak wspomniałem na początku, ta współpraca od początku w ramach zarządu nam się układała dobrze i uczestniczyłem tak naprawdę w tworzeniu tej, tej polityki przyjętej na ten sezon przez Lechię i nie tylko na ten sezon.
Kontynuacja to rosnące długi? Podobno to już ponad trzynaście milionów złotych.
No, tu chciałbym sprostować. Nie możemy powiedzieć o tym, że mamy rosnące długi. Rzeczywiście um, to, o czym się powszechnie mówi o rosnących długach Lechii, to są tak, tak naprawdę wpływają na to ujemne kapitały własne, na które wkłada, wpływa wielkość pożyczek, która jest stosunkowo wysoka do kapitału zakładowego spółki. Nie utożsamiałbym tego natomiast na wprost z długiem. To znaczy, chciałbym tutaj powiedzieć, że to, to nie znaczy, że Lechia jest klubem bardzo zadłużonym i niewypłacalnym.
Kontynuacja to przede wszystkim trzymanie się finansów i kasy klubu w taki sposób, aby go rzeczywiście nie zadłużać. Muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o ostatni rok obrotowy, to odnotowaliśmy owszem stratę kolejną, jeśli chodzi o wynik w sprawozdaniu finansowym, ale już bardzo niską w stosunku do tego, co było w poprzednich latach. I ta tendencja będzie się stale obniżać przy takim sposobie zarządu finansami spółki. Muszę podkreślić, że my jako klub Ekstraklasy jesteśmy jednym z tych klubów, który jest klubem solidnym, który nie ma zaległości co do bieżących wypłat w stosunku do piłkarzy. Nie mamy tak trudnej sytuacji jak wiele innych klubów. Nie grozi nam żadne postępowanie likwidacyjne czy upadłościowe, układowe, tak jak w wypadku jednego z klubów Ekstraklasy.
Ale te pożyczki budzą kontrowersje, bo to są pożyczki od Andrzeja Kuchara, czyli właściciel pożycza niejako sam sobie,
A dokładnie od Wrocławskiego Centrum Finansowego, czyli wie, tak, większościowego akcjonariusza Lechii.
które jest pod kontrolą Andrzeja Kuchara.
E, tak, są to pożyczki od, od akcjonariusza do spółki. Um, to zjawisko udzielania pożyczek w polskich klubach e, jest o wiele częściej spotykane, jeśli chodzi o taki rodzaj, potocznie nazwijmy to, zadłużenia, e, to tak naprawdę Lechia ma bardzo niewielkie w porównaniu z innymi klubami.
No ale dlaczego trzeba pożyczać? Dlaczego właściciel nie może dać po prostu pieniędzy na swój interes?
A,
To jest może pytanie laika.
a nie jest to przede wszystkim pytanie do, do zarządu. Nie, w tej chwili nie, nie, nie potrafię na to odpowiedzieć, nie czuję się adresatem tego pytania. Natomiast muszę powiedzieć, że w tej chwili Lechia już od dłuższego czasu nie zaciąga pożyczek.
dwadzieścia osiem milionów złotych taki budżet deklarował w maju minionego roku prezes Bogdan Magnowski. Pan może jakąś deklarację złożyć, bo to ten sezon się właśnie zaczyna, więc można policzyć te pieniążki.
A rok obrotowy Lechii liczy się tak jak sezon, czyli dość niekonwencjonalnie. Nie od stycznia do grudnia, bo gdybyśmy go liczyli od stycznia do grudnia, to muszę przyznać, że mielibyśmy zysk. Na przykład na koniec tego roku, po, za poprzedni rok kalendarzowy. A w związku z czym ten budżet nie uległ zmianie. On został określony na początku sezonu. Nie jest to dwadzieścia osiem milionów, jest to, jest to trochę mniej, tak.
Mniej. Można zarabiać na takim interesie, czy, czy nie? Jest pan już w Lechii ponad dwa lata, więc zna pan ten biznes, jest pan prawnikiem, więc zna pan temat.
A, ale czy klub może zarabiać?
Dokładnie. Czy ten, bo pan stwierdził, że ten dług przestał rosnąć, że te trzynaście milionów to jest na razie taka, taki próg graniczny.
A
Natomiast, czyli nie, nie zaciągacie kolejnych pożyczek. Natomiast czy można to zmniejszyć?
nie zaciągamy kolejnych. Nie zaciągamy kolejnych pożyczek, jak najbardziej można to zmniejszyć. Um, oczywiście, że można. Klub piłkarski może zarabiać, przy czym o wiele bardziej istotne dla klubu jest to, aby zarabiać poprzez zapełnienie trybun, poprzez przychody z dnia meczowego.
W tej chwili mamy trzecią frekwencję w Polsce, przekładając na liczbę mieszkańców w porównaniu do miast, które nas wyprzedzają. Myślę, że stoimy dość wysoko. Oczywiście będziemy chcieli robić wszystko, żeby tę frekwencję zwiększyć, ale tu decydujący
No to w tym celu zamykacie trybunę, bo tutaj pytanie od naszych słuchaczy, że podobno trybuna ma być zamknięta, wyłączona z użytkowania przynajmniej.
a my, my absolutnie nie zamykamy trybuny. To jest innego rodzaju problem. Czekamy na decyzję wojewody w tej kwestii, ponieważ wpłynął do wojewody wniosek o zamknięcie dolnej, zielonej trybuny, znaczy sektorów U, V, W.
Wy oczywiście będziecie optować za tym, żeby to było otwarte.
E, oczywiście, że tak, dlatego że nam zależy na tym, żeby nasze mecze oglądała jak największa liczba publiczności i um, na pewno nie chcemy za każdym razem ponosić e, konsekwencji tego typu za e, jakieś wydarzenia na trybunach, zwłaszcza że te wydarzenia na trybunach Lechii tak naprawdę nie e, wyrządziły nikomu żadnej szkody, nie było żadnego niebezpieczeństwa dla życia lub zdrowia, a poza tym klub został już ukarany, ukarany przez Ekstraklasę karą pieniężną i zakazem wyjazdu dla kibiców na dwa mecze.
Jak? Wracając do finansów, jak odbiera pan skoncentrowanie akcji we Wrocławskim Centrum Finansowym kontrolowanym przez Andrzeja Kuchara? Taka operacja została ostatnio dokonana. Zdaniem znawców tematu to jest taki sygnał, że Lechia jednak zostanie sprzedana, że taka koncentracja akcji ułatwi potem transakcję.
E, tak, czysto teoretycznie oczywiście, że taka transakcja ułatwiłaby e, później dal, dalszą transakcję. Muszę powiedzieć tak, no jeśli chodzi o fakty, to ta czynność nie została jeszcze dokonana. E, do zarządu nie wpłynęły jeszcze dokumenty potwierdzające sprzedaż tych akcji, a muszą wpłynąć z racji praw korporacyjnych dla akcjonariusza. Natomiast co do samej sprzedaży, powiem tak, nie jest to sprawa, w której uczestnicy, uczestniczy zarząd, ponieważ o sprzedaży może decydować tylko właściciel akcji, czy to ten, czy inny akcjonariusz. Ostatnio w Gdańsku był pan Andrzej Kuchar i według informacji uzyskanych pana Andrzeja Kuchara nie prowadzi rozmów w sprawie sprzedaży.
To w takim razie o czym decydować będzie nowy prezes i jaki będzie podział kompetencji w tym nowym zarządzie?
Podział kompetencji, jeśli chodzi o dwóch członków zarządu, którzy się nie zmienili, nie ulegnie także zmianie. Ja w dalszym ciągu będę odpowiadał za pion sportowy i, pion, i tę część organizacyjną, dział organizacji meczów.
O transferach? O transferach pan będzie decydował także?
E, też, aczkolwiek to nie jest tak, że wyłącznie ja decyduję. Mogę za chwilę przedstawić, jak wygląda procedura decydowania o transferach u nas. E, co dalej, co do podziału kompetencji, Paweł Bartosiewicz w dalszym ciągu będzie odpowiadał za finanse, e, za kadry.
Paweł Żelem natomiast za media, marketing, sprzedaż.
Wizerunek?
Co do wizerunku jeszcze zobaczymy, ponieważ ja jestem, jestem zdania, że wizerunek tak określany jako P R powinien być jednak zawsze w gestii prezesa, no, ale będziemy jeszcze rozmawiać o tym.
Jest pan udziałowcem Lechii, mniejszościowym. Tak zwani strażnicy pieczęci, czyli ci najżarliwsi kibice, którzy w jednej z pierwszych transz nabyli znikomą liczbę akcji, bo to było po, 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 po sztuce tak naprawdę. To potem zostało podzielone. Zarzucają panu, że pan do tej Lechii przybył troszeczkę za późno, żeby być takim prawdziwym człowiekiem Lechii, bo pan jest podobno tylko od czwartej ligi, a ci prawdziwi lechiści to byli z Lechią na dobre i na złe, czyli na samym dnie, czyli w B-klasie.
Rzeczywiście jako członek stowarzyszenia jestem od czwartej ligi. Um,
Przyjmuje pan to jako zarzut, bo oni w tym momencie deklarują jakby brak zaufania do pana. Mam na myśli kibiców, którzy mają istotny wpływ na to, co dzieje się w Lechii.
nie pozostaje mi w takim razie nic innego, jak swoim działaniem zapracować na to zaufanie.
Kojarzony jest pan z Błażejem Jenkiem. Razem pracowaliście w Ośrodku Szkolenia Piłkarskiego, potem przy Akademii Piłkarskiej Lechii, której był pan dyrektorem. Tu kiwa pan głową w tej chwili przecząco.
Bo, bo nie, nie pracowaliśmy w O S P, to nie jest tak, ja nie pełniłem żadnej funkcji w O S P. Rzeczywiście w kilku kwestiach, gdy potrzebna była pomoc prawna, to na zasadzie normalnej pomocy dla Lechii, rzeczywiście kilka razy brałem w to udział, choćby przy opracowywaniu zasad, na jakich kiedykolwiek miałby wejść inwestor do Lechii. To rzeczywiście działo się już w czwartej lidze pewne podstawowe założenia, z których część znajduje się w statucie, wtedy powstały. Um,
Czy jest pan człowiekiem Błażeja Jenka w takim razie? Bo takie, takie opinie także się pojawiają.
<laughs> nie, nie, nie. E, mogę odpowiedzieć tak, nie jestem niczyim człowiekiem, a stwierdzenie, czy akurat jestem człowiekiem e, Błażeja Jenka, nie, to nieprawda. E, to, że Błażeja Jenka znam, to myślę, że akurat wszyscy z tych akcjonariuszy mogą sobie powiedzieć to samo. E, nie mamy żadnych bliższych relacji obecnie.
Inny, inny człowiek Lechii, Mariusz Popielarz, zarzuca panu na Facebooku, że z Rady Nadzorczej wyeliminował pan Dariusza Krawczyka, który w biało-zielonym środowisku był prawdziwym autorytetem. Przyznaje się pan do winy?
Nie, absolutnie. To jest niemożliwe. Pan Mariusz Popielarz powinien spojrzeć na, na daty, bo o ile ja pamiętam, Darek Krawczyk odszedł z Rady w grudniu dwa tysiące dziesiątego roku, pod koniec, w czasie walnego zgromadzenia akcjonariuszy, a ja do zarządu, czyli innego organu, wszedłem od pierwszego maja dwa tysiące dwunastego roku, więc to niemożliwe.
Rada Nadzorcza, powołując pana na stanowisko prezesa, zobowiązała pana do czegoś? Czy pan się do czegoś zobowiązał? Tu pytam o najbliższe pana działania.
Rada Nadzorcza pytała się mnie oczywiście o koncepcję, jaką mam koncepcję na prowadzenie Lechii co do celów zespołu.
I powiem tak, pozostaje ona niezmienna. Lechia chce zająć jak najwyższą pozycję. Musi jednak odnosić swoje zamiary do pieniędzy, które posiada w kasie, tak aby klubu nie zadłużać. Chcemy wprowadzać jak najwięcej młodzieży do zespołu. Chcemy, aby więcej wychowanków grało w Lechii, ale nie na siłę, tylko tak, żeby obniżać, nie obniżać wartości sportowej i aby stopniowo umiejętnie wprowadzać tych zawodników. I w tym celu wybraliśmy też trenera Kaczmarka na trenera pierwszego zespołu, bo ten trener gwarantował nam to, że będzie bacznym okiem obserwował młodzież Lechii Gdańsk i myślę, że pierwsze dowody tego mamy.
Ostatnie pytanie. Razak Traore podobno jeszcze nie podpisał kontraktu w Arabii Saudyjskiej.
Podobno nie.
Wykona pan telefon?
Ja jestem w kontakcie z Razakiem Traore, jego menedżerem.
I? Jaka nadzieja z tego wypływa?
Nie, roz, nie rozmawiamy przez telefon, tylko wymieniamy maile. Nie wiem, nie chciałbym w tej chwili mówić o żadnych nadziejach. Fakty są takie, że różnica między nami dotyczy oczywiście pieniędzy. Sportowo bardzo byśmy chcieli, ja osobiście bardzo bym chciał, żeby ten zawodnik pozostał w Lechii.
I jest na to szansa?
Trudno mi w tej chwili powiedzieć. Wydaje mi się, że znikoma, ponieważ rozbieżności finansowe pomiędzy nami są naprawdę duże, a w momencie, kiedy włączył się do, do tej gry gracz z Arabii Saudyjskiej, Lechia niestety jeszcze nie jest w stanie konkurować z klubami z tego kraju, jeśli chodzi o możliwość wydawania pieniędzy.
Jak długo będzie pan prezesem Lechii? Ile trwa kadencja? Jest coś takiego jak kadencja?
E, tak, kadencja jest czteroletnia, ale e, ja wszedłem w kadencję e, Macieja Turnowieckiego. A,
Czy Bogdana Magnowskiego?
nie, Macieja Turnowieckiego.
I jeszcze Macieja Turnowieckiego?
Jeszcze Macieja Turnowieckiego, ponieważ to on był wybrany poprzednio głosami akcjonariuszy Serii A. A jak długo będę? Zobaczymy. Zobaczymy, co mi się uda zrobić, na ile sobie zasłużę.
Powodzenia życzymy na przykład europejskich pucharów tak na początek.
Postaramy się.
Dziękuję bardzo. Bartosz Sarnowski, prezes Lechii, nowy prezes Lechii był gościem Radia Gdańsk.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.